Admirosem w grę TASTEE Lethal Tactics.
Elo, elo.
No i dzisiaj gramy również na siebie, ale tym razem zagramy drugi tryb. Muszę znaleźć Admirosa. Panie Admirosie.
No, ja już tam odświeżam mecz, odświeżam.
Dobra. Challenge i teraz bierzemy ten tutaj tryb. Select.
No, jak widzieliście w poprzednim meczu, ja wygrałem, tak, ja, dokładnie tak.
Dobra. Tak, on wygrał, tak, oczywiście. Weźmy sobie może Hades. Czyli to, co miało być w ostatnim odcinku. Team Seas, 4 osoby, random, 12 rund czy więcej?
Nie no, 12 myślę, że wystarczy. Było akurat moim zdaniem.
12, ok.
Chociaż kto wie, może to szybciej się skończy.
No to create.
Już?
I teraz ja muszę to trochę bardziej pomyśleć. Ja wezmę tego, tego, tego.
Jak zwykle. No nie macie. Baxter.
A ja jeszcze nie wybrałem, spokojnie.
A, jeszcze nie. Znaczy no... Znaczy ja nie widzę...
Teraz, czekaj, teraz dopiero.
A, bo dopiero będziesz tworzył mecz, tak?
Tak, dopiero wiesz, tak by wchodzę.
Dobrze, dobrze.
Teraz teoretycznie jestem. Chwila, jeszcze.
Już cię widzę.
Ready? A ja cię nie widzę.
Karta 53. Random. Play match. To jest chyba to. Dobra. Tego wywalmy i weźmy sobie zamiast tego.
Aha, teraz wybierasz, okej. Widzicie, ja tutaj mam
O.
takie rzeczy.
Sniper.
Dlatego go wziąłem, bo ma właśnie tutaj, widzicie, jest taki jak tu czytacie. Nie mogę powiedzieć, żeby tutaj Admiros nie słyszał.
Tak, ja na pewno będę wiedział, o co chodzi, Baxter, wiesz? Na pewno. Możesz mówić, spokojnie. Dla mnie to oni wszyscy są tacy sami. <laughs>
Nie no, ja bym ci powiedział, że o już, dobra, ready.
Ready, dobra. Ready.
Okej, już wiem, gdzie jesteś, znaczy tak plus minus. Teraz muszę zagrać bardziej taktycznie, aby cię zniszczyć w tym odcinku.
A co jeśli ja zagram jeszcze bardziej taktycznie niż Baxter?
Tak myślisz, że jesteś aż tak bardzo taktyczny, żeby tak taktycznie zagrać w tej taktycznej gry? Że?
No.
Kurde, już się zgubiłem. Dobra, i ty będziesz miał... Kurczę. Nie, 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 ja jej nie chcę. Ty pójdziesz tutaj. I to, co ty tutaj zrobisz, to będzie... O kurde. Nie no, to ty idź w takim razie najdalej jak możesz. Czyli tutaj. I w takim razie będzie w tym miejscu.
Order submitted.
Dobra. Następnie ty. Super, uber taktycznie przechodzisz tutaj.
Dobra, waiting for opponent. <laughs> Zobaczymy. <clears throat>
Ty, mój kochany, będziesz w tym miejscu obserwował swoich przeciwników.
Ale troszeczkę wcześniej, żebyś mógł patrzeć. Halo? O. Ty, człowieku shotgunie?
Dobra, no ja już jestem gotowy, czekam.
No dobrze, dobrze. Przejdziesz tu, patrząc się w to miejsce. Okej, ready. Zobaczymy, kto się pierwszy zobaczy.
Nikt.
O, już mam... Myślisz, że tak skampiony będzie?
To zależy. A więc jednak.
<laughs> Widzisz? Ready, no. Ale ja bym chciał go teraz, wiecie. Pupu!
Czemu ja nie mogę strzelać? Czyżbym był poza zasięgiem, czy co?
Sam nie wiem, dlaczego ja nie mogę czegoś zrobić. Tak w sumie to strzelać do ciebie. Ale już mi chyba jeden zginie, on chyba nie może strzelać w ogóle. Kurczę. To niedobrze, to niedobrze. A bym dał sprint, to mogę może dalej pobiec? Nie. I off. Dobrze, no to idziesz tutaj.
Dobra, jolo. I tak przegram.
Tak cały czas gadasz i mnie zabijasz.
No właśnie to jest moja taktyka.
<laughs> Czyli ty tak mnie chcesz uśpić moją czujność, a następnie mnie zabić.
Nie, to już widać nawet, że ten rozwalisz mnie. Dobrze, ale taktycznie to rozegrałem, bo mogłem zginąć.
Poleciał granat. Jest! Widziałeś to? Dwóch zabiłem.
No, widziałem, widziałem.
Dobra, ready. Trzecia? To jest trzecia runda? Trzecia. Dobra, czyli widzimy, spotkał się shotgun z rewolwerowcem Admirosa.
Tylko ja muszę to jeszcze raz...
Oraz... Masz flashbang. O kurczę, masz flashbang.
O kurde.
Sprawdźmy, jaką ja mam tutaj broń.
No to zostało mi już tylko dwóch. O dobra, tobie trzech, więc w sumie nie jest aż tak źle.
No bo u mnie jeden zginął teraz, co mi go zestrzeliłeś, ale ten mój ziomek rzucił granata w twojego i wtedy było bum bum. I się wzięli i się zastrzelili.
Dobra. <clears throat> Teraz jest łatwiej, bo mam tylko dwóch. Jak miałem czterech, to było <laughs> ciężej.
No bo musiałeś więcej przewidzieć.
No, czekam.
Dobra, jestem gotowy. Zobaczymy, co teraz wyjdzie. Bardziej jestem tutaj ciekaw. Rewolwerowiec kontra rewolwerowiec. Kto wygra?
Chyba nic dobrego z tego nie wyniknie.
Ostatnio tobie się udało, zobaczymy, co teraz będzie.
Oh yeah! Co ty na to, Baxterze?
O kurczę, 2 na 2. Jestem ready.
Co jeśli nigdy się nie znajdziemy?
<laughs>
Dobra. <clears throat> A twoi mają pełne życie, a moi tak nie bardzo.
No jeden ma jedną kreskę, a drugi ma...
<gasps> Nie!
Co się stało?
Aha, dobra. Nic, nic. Chyba nic z tego nie będzie.
Dobra. No wiesz, no ty tutaj... Dobra, już jestem.
No ja już dawno skończyłem rundę swoją.
Gotowy. O! Zobaczymy. Co stanie się tym razem? O, ty gdzie ty się wycofałeś? No powiem ci, że mnie zaskoczyłeś.
Tak? Bardzo dobrze.
No. Zaskoczyłeś mnie, bo myślałem, że będziesz tutaj i już cię zabiję. A tu się okazało, że cię tam nie ma. Ty mnie chcesz obejść.
Tak, tak, na pewno. Dobra, już. Albo i... Nie, już nie mogę cofnąć tego, dobra, trudno. Ale zobaczymy, no dawaj, Baxter.
No daj wait. Znaczy czekam.
Ready.
Aha. Znaczy się tutaj, o. No tu, ty, panie.
Dobra.
Czekaj, cofnij, o. Jest pełne skupienie.
No, wiadomo.
Dobra, ja już jestem gotowy. <clears throat>
No, dobra.
Zobaczymy, jak się polosą.
Ale trzeba długo czekać, jest te processing round results.
No, a to musi wiesz, to pewnie przetworzyć coś.
Nigdy się nie znajdziemy.
Okej. Nie, nie, znajdziemy się, spokojnie. Ja już wiem, gdzie jesteś, spokojnie.
Może tak ci się tylko wydaje, że wiesz.
Nie, nie, nie.
Luke.
Ja jestem super uber tactical commando.
Właśnie widziałem w poprzedniej rundzie. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne. <laughs> Dobra, ja już jestem gotowy. No po prostu ja ci tam dałem fory, no rozumiesz.
No, rozumiem.
<laughs>
Powiedzmy, że rozumiem. W końcu.
Dobra.
Dobra. <clears throat>
Okej. Dobra, dalej. Trochę się boję o mojego snajpera. A widziałeś mojego snajpera w ogóle gdzieś?
Nie. A gdzieś był?
Nie? Czyli jednak jest Vanish.
Jaki wanisz?
Niewidzialny. Jest duchem. Mam ghosta. No Vanish przez V. Czyli jeżeli mam to użyte, to nic mi nie zrobisz.
O.
Ignorujesz mnie. To jest, wiesz, taktyczne przebicie się to.
Mówisz?
No pewnie. Dobra, teraz ja pójdę tutaj. Dobra. I szukam twojej drugiej postaci cały czas.
Możesz szukać, ale nigdy jej nie znajdziesz. <clears throat>
Nie ma takiej siły, żebyś się przede mną ukrył.
Myślisz, że jak masz snajpera, to co?
Pod mostem pewnie tam siedzisz.
Ta, pod mostem. Nie, wiesz co tam na bagnach, co nie? To jest. Samochód?
Aha, no dobra, to ja tam pójdę zaraz.
Zobaczymy.
Dobra.
Nie! Dobra, bo się ruszyłeś, ale to było dupa.
Jest! Jest!
No i dobra, mojego gunmana nigdy nie znajdziesz.
O! <laughs> Ale ja już go widziałem.
Nie widziałeś go.
Skąd wiesz?
A może nie wiem, ja ciebie nie widziałem.
Nie no, bo jak patrzę, jak jesteś plecami, to nie widać.
No wiem, wiem, tylko z przodu, tak?
No to jakby prawdziwe oczy były. Jeszcze wyjdzie tak, że ty mnie wyrolujesz.
Tak, no na pewno. Dwóch twoich nie załatwię. W szczególności, że mają oni po 3 życia.
Bo mam... Właśnie. Zobaczymy no. Czekam na ciebie już. Dobra, ready.
No ja już... A. Kolejna runda?
No bo się szukamy cały czas, bo nie możemy się znaleźć.
No i się nie znajdziemy.
Gdzie ty mogłeś iść? No dlaczego tak?
Najprawdopodobniej. No bo ja już jestem na drugiej końcu mapy.
To zrób, żeby...
<laughs>
Nieprawda. No to już cię mogę zobaczyć. Znaczy zależy z której strony na drugim końcu. To też tak.
No właśnie, widzisz, też nie wiesz, taktycznie, Bakster, musisz to przemyśleć.
A? Ty jesteś taktyczny, Admiros? No powiem ci, że teraz to naprawdę. Jestem zdziwiony. Aczkolwiek...
Jolo. <clears throat>
Jestem już gotowy. Aby cię zniszczyć, panie Admirosie.
No to dawaj, niszcz mnie.
Admiros Bóg strategii. A, ostatnia runda.
No raczej nie.
No to się już nie znajdziemy.
Co to było?
Wow! Koniec rundy, ale widziałem, gdzie byłeś.
Wiem. <laughs>
Prawie mnie zabiłeś.
No.
O kurczę. No ale cóż, tym razem ja wygrałem.
Prawie, prawie. No, udało ci się.
No i tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Taki krótki?
No tak, no, taki szorcik.
Dobra, szorcik? Dobra, no to elo.
Na razie, hej.